Właściwie to już wszystko zrobiłem, co, nie, co chciałem, najważniej, najważniejsze.
To jest możliwe.
Aha, ha, ha, ha.
Jak tego nie Jak tego nie
U Goraksa byłem.
Po...
To byłem, tylko że nie mam nowych eliksirów jeszcze. O, a to co to? Dobra, nieważne, chyba nic. Mm. A, wiem co miałem zobaczyć. Mapa morska wyspy Irdorath. Wow, dwa tysiące expa.
Hmm, a więc tam jest twoja kryjówka. Cholernie daleko.
Znasz już mój
Chyba będę potrzebować statku.
A, no właśnie.
Jeżeli ją
Dobrze, że to przeczytałem, bo chyba będzie jakiś normalny dialog z brokerem. Jest.
Wiem już, gdzie szukać dworu Irdorath. Świątynia leży na wyspie. Znalazłem mapę morską, która pokazuje jej położenie.
To wspaniale! Zatem, by wypełnić zadanie, potrzebujesz teraz statku i załogi.
Tylko.
Pamiętaj tylko, że do walki z władcą Irdorath musisz się odpowiednio przygotować.
Tylko statku. Do nauczniców z tego kręgu.
Skąd wezmę odpowiednią załogę?
Twoja załoga musi składać się z ludzi, którym możesz bezgranicznie zaufać. Porozmawiaj ze swoimi przyjaciółmi i zastanów się, którzy z nich mogliby ci pomóc na wyspie.
Hmm.
Przyda ci się też jakiś mag, ale niestety nie mogę w tej chwili poświęcić żadnego z braci.
Jak to nie? Milten.
Musisz poszukać jakiegoś maga poza murami klasztoru.
No, no to on już jest po... Poza. Mogę?
Chcę poznać ostatni krąg magii.
Jest! Dziękuję.
Dużo czasu minęło, odkąd zawarłeś związek ze świętym płomieniem.
A, i teraz chyba mi się coś skojarzy.
Wiele się od tamtej pory wydarzyło. Jesteś wybrańcem Innosa. By wypełnić czekające cię zadanie, będziesz potrzebował całej swojej siły. Udzielę ci teraz błogosławieństwa. Niniejszym wkraczasz w szósty krąg magii, abyś zawsze niósł światu światło i rozpraszał mrok. Jeśli chcesz, mogę cię teraz nauczyć formuł ostatniego kręgu.
No to dobrze, że zachowałem trochę tej...
A, jeszcze coś. Na początku cię nie poznałem, ale to ja wręczyłem ci list, nim wrzucono cię za barierę.
No, no właśnie, to jest fajne. No.
Tak. Oszczędziłeś mi wtedy nadętej przemowy sędziego.
A teraz jesteś wybrańcem Innosa. Przyjmij moje błogosławieństwo, wybrańcze. Innosie, odwieczny Panie światła i ognia, pobłogosław tego człowieka, swego umiłowanego sługę. Dodaj mu odwagi, siły i mądrości, by mógł pewnie podążać ścieżką, którą dla niego wybrałeś.
Dobra, bo tam w klasztorze będzie za dużo tych odcinków.
Dobra. Ucz mnie.
Podziel się ze mną.
Nie. Tak. Nie. Tak. Chociaż mi starczy many yy, punktów, to się nauczę trafienia śmierci. Chociaż jest takie trochę do dupy, bo i tak nie będę mógł zaatakować tego smoka ostatniego. Bo to jest przecież zaklęcie Beliara.
Jorgen jest doświadczonym żeglarzem. Mógłby mi pomóc dostać się na wyspę.
Obawiam się, że to nie takie proste. Jest teraz członkiem naszego bractwa. Nie zapłacił jednak ani grosza, ani nie przyprowadził nam owcy.
Co za cham.
Jorgen musi najpierw odpracować swój dług.
No rzeczywiście.
Potem możesz go ze sobą zabrać.
Jak długo to może potrwać?
Ten człowiek w ciągu jednego dnia pochłonął jadło, które zwykłemu nowicjuszowi starczyłoby na tydzień. Nie puszczę go, póki nie odpracuje w naszych ogrodach przynajmniej trzech miesięcy.
To co mam zrobić, jeśli nie chcesz go zwolnić? Czekać trzy miesiące?
Hmm, w rzeczy samej jest coś, co mógłbyś dla mnie zrobić. Twoje... Doszły mnie słuchy, że od kilku dni wokół wieży nekromanty dzieją się tajemnicze rzeczy.
Uuu.
Mieszkańcy miasta widują w nocy dziwne światła. Słyszą też straszliwe wrzaski dobiegające z tamtego kierunku.
Dobra, bez skojarzeń.
Jakbyśmy i bez tego nie mieli dość kłopotów. Potem będziesz mógł stąd zabrać Jorgena.
No to właśnie to jest ten quest. Dosyć prosty się wydaje. No bo chyba jest dosyć prosty. Ale... Ale nie wiem, czy nie wybrać czegoś trudniejszego, bo chciałbym zabrać Torlofa. Dobra, tylko spojrzę na statystyki: dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. No to tak zobaczymy, czy oko Innosa jest rzeczywiście lepsze. BAM! Co za moc! Uhuhu. Uuu, sto, sto, sto sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Chyba trochę lepiej. No, to zostawię ten. A oko Innosa można sprzedać. <laughs> Nie, dobra, rzeczywiście dobre zaklęcie. Nie, nie, nie sądziłem, że będzie takim yy, zaklęcie.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Amulet.
Nic tego nie zmieni.
Będzie taki dobry. Nie spodziewałem się. Yy, Łzy Innosa, nie wiem, czy teraz wybić, ale może najpierw save'ik. To wie, czy mnie nie zabije coś.
Wszystko jest możliwe.
Eee, aha. To co?
To naprawdę nie mój problem.
Dobra. No właśnie.
Nic tego nie zmieni.
No i co mi to dało? Że mam trochę więcej siły i zręczności. Do dupy.
A nie, dobra. Może nie takie złe. Milton, zabieram cię.
Podobno spędziłeś sporo czasu w klasztornych podziemiach. Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Czegoś.
Wiem już, gdzie kryje się nieprzyjaciel. Jest całkiem niedaleko stąd.
Zatem musimy czym prędzej wyruszyć w drogę. To może być nasza jedyna szansa. A co Diego sądzi na ten temat? Myślę, że chętnie będzie ci towarzyszyć. Co z Gornem?
O, może go zabiorę.
Podobno wrócił z Górniczej Doliny.
Dobra, nie wymieniaj mi wszystkich.
Koniecznie z nim porozmawiaj. I nie zapomnij o Lesterze.
Ale skąd się dowiedział, że Gorn wróci?
Gdybyś nie wyciągnął go z tej doliny, byłoby po nim. Ja też mam pewną rolę do odegrania w tej sprawie. Mogę ci pomóc w zwiększeniu twojej many oraz przy sporządzaniu nowych run.
Ach, no jakby go... <laughs> Jakby siebie nie wymienił.
Kiedy ruszamy?
Pamiętam, raz go zapomniałem wziąć. <laughs>
Witamy na pokładzie.
I jakoś tak się...
Spotykamy się na przystani.
Hmm.
Nie spóźnij się.
No jakoś tak dziwnie było.
W porządku. Możesz na mnie liczyć.
Gdzie mogę znaleźć kapitana statku?
Porozmawiaj z Jorgenem, w końcu był kiedyś żeglarzem. Po... Gdyby on nie mógł ci pomóc, musisz popytać w mieście, albo nawet na farmach. Z pewnością są tu jeszcze jacyś żeglarze. Na twoim miejscu porozmawiałbym o tym z Lee albo zajrzałbym na przystań w Khorinis.
No. Dobra. Ja osobiście chciałbym wziąć Torolofa, bo i tak no, trzeba mu zapłacić dosyć mm, sporą sumkę. To chyba dwa tysiące. Ale jakoś tak był, no, ze mną z górniczej, w, w Górniczej Dolinie, za barierą, tak go pamiętam i w ogóle był taki ziom. I w ogóle. No i tak muszę wracać do Górniczej Doliny.
Hej!
To i tak mi i tak po drodze, no nie? A czemu go nie zabrać? Trzeba zapłacić, ale no trudno.
Pokaż mi swoje towary.
Jest, no, chwała tobie. Ale najpierw teraz pół godziny zajdzie na sprzedawaniu tego badziewia. Hmm. Nie wiem, czy jest jakiś szybszy sposób. O, dobra. Tutaj trzeba ominąć moje mieczyki, bo szkoda mi ich. Aha, to już jest miecz paladyna. Gdzie to będzie? Tutaj. O, to mogę sprzedać jeszcze. Hmm. Po co ja te lagi zbierałem? A niepotrzebne, nie, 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 nie. O, kusza Sengrata. Kurczę, mogę chyba oddać tamtemu gościowi. Trudno.
A mogę założyć ten łuk? A nie, sprzedałem. <laughs> Nie mogę. Dobra. Yy, a coś jeszcze tutaj. Dobra, tu nie ma nic. Yy, dobra, może coś tutaj. osiem woreczków i dwadzieścia dziewięć większych woreczków, czy mniejszych. Uhuhu. Pięknie. Dobra, chyba tak dużo nie będę jej potrzebował. A nie, smołę mogę potrzebować. I będzie mi potrzebna. No. Tutaj złote naczynko, dwa, naszyjnik, du, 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 du. Młotek zostawię. Stara moneta, trzeba ją sprzedać. Nie wiem, nie wiem. A, skórę trochę zostawię. Grabie nie, no gdzież, bo się pozbyję, pozbędę ich. A te woreczki chyba otworzę za... Hmm, yy, poza wizją, <laughs> że tak się wyrażę. Bo szkoda mi czasu na nie. Mm, a teraz ten, taka sprawa jest, czy on ma takie zaklęcie jak... Yy, jak ognista burza, czy coś takiego w tym stylu? Nie ma chyba. Yy, znaczy deszcz. Dobra, to będę musiał kogoś innego kupić. Dobra. Uuu. Uuu. Auć. Sześć tysięcy sztuk złota.
Niechaj Ino...
Poszło. No dobra, trudno. Za to mam chyba już eliksirów na całe normalnie dwa rozdziały te, które są teraz na piątej, na szóstej chyba mi, mi już starczy. Chociaż jak będę chciał wybić cały pierścień w Górniczej Dolinie, to może mi starczyć. Dobra, chyba już mi przesadza z tym nagrywaniem, bo to już jest przeszła godzina. A z drugiej strony chciałem nagrać cały piąty rozdział, ale jeszcze będę pewnie chciał wam dużo rzeczy pokazać, więc nie wiem, czy nie muszę tego rozłożyć na dalej.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nikt nie chce tego słuchać.
Więc...
Jak idą?
Mam nadzieję, że czarni magowie wkrótce się stąd wyniosą.
Na to nie wpadł.
Lub...
Dobra, też mam nadzieję, może ma jakieś fałszywe udziały.
Pokaż mi swoje to.
Oczywiście.
Nie ma fałszywych udziałów.
Naprawdę w to wierzysz?
Ej, czy oni nie byli na mnie normalnie wściekli?
Nie zadaje się z...
Tego jest więcej.
A, a czekajcie, czekajcie.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Może ma za, z, zaklęcie zapomnienia?
Nikt nie chce wiedzieć.
To naprawdę nie mój problem.
Otchłań? Co to jest? U T F.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra, trudno.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Może się jeszcze... Właśnie, może kupię ten y, całego od tego Garaza, czy jak mu tam i...
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
O, akurat trafiłem, szóstka. I kupię ten czar zapomnienia i może nie będzie się na mnie gniewał. I wykonam tego questa. Chociaż kurczę, tam to jest nawiedzone. <laughs> Brawo, Bezi.
Że ja mam lepiej.
Dobra, to tak. Wilka bierzemy na załogę, do, na statek. Przyda nam się. Yy, Li. Kurczę.
Co się tu działo?
Ten sukinsyn Sylwio dowiedział się o smokach w Górniczej Dolinie i namieszał w głowach wszystkim na farmie.
Leje mi się już.
Przekonywał chłopaków, żeby poszli z nim do doliny. Obiecywał bogactwa, sławę, zaszczyty. Niektórzy nie chcieli go nawet słuchać, ale znalazło się paru idiotów, którzy dali się nabrać.
A teraz są tam udupieni.
Kazali Bennettowi przygotować dla siebie odpowiednie wyposażenie i wyruszyli w drogę.
To Bennett zgarnął kasę.
Ech, prawdę mówiąc, cieszę się, że Sylwio poszedł wreszcie do diabła.
A, właśnie, Bennetta muszę zabrać.
Wiesz może, jak mógłbym przejąć okręt paladynów?
A myślisz, że siedziałbym tu, gdybym wiedział, jak to zrobić? Ten okręt jest lepiej strzeżony niż konwoje z rudą w starym obozie.
No w sumie.
Musi być jakiś sposób, żeby dostać się na pokład.
Dostanie się na pokład to akurat pestka. Ale to jeszcze nie wszystko. Musisz najpierw znaleźć kapitana, załogę i takie tam. Sam okręt to za mało, jest jeszcze mnóstwo spraw, które trzeba załatwić.
Weź mnie nie załamuj.
Znasz kogoś, kto mógłby stanąć za sterem statku?
Jeśli dobrze pamiętam, Torlof kiedyś sporo żeglował. On będzie wiedział co i jak.
No właśnie. Bo na przykład ten w Khorinis, cały ten Jack, co trzeba mu
Kogo powinienem wziąć do załogi?
To już twoja decyzja.
latarnię odbić.
Na twoim miejscu brałbym tylko ludzi, którym mógłbym zaufać.
To potem jeszcze później jest taki dialog, że on mówi, że po prostu nigdy nie sterował statkiem, tylko taką małą łódeczką.
Masz wystarczającą ilość zaufanych ludzi? Jeśli potrzebujesz kowala, pogadaj koniecznie z Bennettem. Lepszego niż on nie znajdziesz.
Dobra, bo ja tak przerywam w trakcie yy, tego dialogu i nie wiem, czy to w ogóle słychać, bo tak zakłócam wszystko.
Popłyniesz ze mną?
Żartujesz? Jasne, że tak. Mam parę rachunków do wyrównania na kontynencie.
No i chyba wiem jakich.
No i mogę ci pokazać kilka sztuczek w walce dwuręcznym orężem. Mogą ci się przydać.
W takim razie pakuj się.
Co? Już? Teraz?
Tak, podnosimy żagle. Jeśli chcesz się ze mną zabrać, przyjdź na przystań. Spotkamy się na statku.
O, szybko, pakuj się, już, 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 już.
Długo czekałem na tę chwilę. Możesz na mnie liczyć.
Nie no, nie no, nie będę ci taki robił takich normalnie rzeczy. Kalec?
Jak?
Jeśli chodzi o coś ważnego, poro...
Ham. Kurczę, cały czas ham mówię. Czemu? Dobra, to Torlof, Torlof da nam questika. Trochę takiego, no nie okej, ale no cóż.
Hej, ty!
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Część najemników odeszła chyba z farmy.
Kiepska sprawa.
Sylwio zabrał kilku chłopaków i poprowadził ich na przełęcz.
Powinien być mądrzejszy.
Plotka głosi, że pokazały się tam smoki.
To naprawdę nie mój problem.
Jak Sylwio się o tym dowiedział, nie można go było powstrzymać. Kto wie, za smoczy łeb można pewnie dostać kupę pieniędzy.
To było wiadomo od dawna.
Ja nic nie dostałem.
Ale to nie dla mnie.
No
Wcześniej czy później.
Jestem żeglarzem.
dobra, dwieście pięćdziesiąt sztuk złota od sztuki.
Moje miejsce jest na morzu, a nie w cuchnącej smoczej jamie.
On wcale nie się.
No dobra, to cię wezmę.
Jesteś żeglarzem?
Na statek.
No, nareszcie załapałeś.
Mnie mów nic innego.
Tak, do diaska jestem.
Nikt nie chce tego słuchać.
Czemu pytasz?
Tak dla jaj.
Przydałby mi się ktoś taki jak ty.
Inaczej bym się do tego zabrał.
<laughs> Na wyspę? Nie masz nawet statku, nie mówiąc o załodze.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Słucham?
Nie, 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 chłopcze, jeśli mam być twoim kapitanem i nauczycielem, musisz mi najpierw udowodnić, że wiesz, o co w tym wszystkim chodzi.
To było oczywiste. Sam tak mówiłem.
Mam zresztą teraz inne zmartwienie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Wbrew naszym przewidywaniom, paladyni nie opuścili miasta.
To się
Potrzeba nie lada powodu, by ich wyciągnąć w pole.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Idź do zamku w Górniczej Dolinie, wykradnij strażnikowi klucz do głównej bramy i otwórz ją.
Tego jest więcej. Wierz mi.
Chyba żartujesz.
Resztą zajmą się orkowie.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
No właśnie, to ten quest.
Widzi i słyszy się to.
Ale zrobię go. Bo lubię to, taki, tego questa zawsze lubiałem.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Taki atak, jest nawet filmik, wow.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Podobno umiesz sporządzać zbroje z
A, to
To jest
pancerzy pełzaczy.
ten, ten gość.
sprawa.
Tak, to prawda. Skąd wiesz?
Powiedział mi o tym myśliwy imieniem Gestat. Mógłbyś zrobić taką zbroję dla mnie?
To mówię ci przecież nic nowego.
Jasne. Przynieś mi tylko dziesięć pancerzy pełzaczy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tylko.
Ile to będzie kosztować?
Nie ma o czym mówić.
Znaczy, no, nie mam umiejętności.
Nie wezmę pieniędzy od starego druha.
Tak, ale żebyś pracował na farmie Bengara, to normalnie chciałeś ze mnie skasować.
Jeżeli Jeżeli on tego nie wie, przecież nie można
I co z tą zbroją?
I co z tą zbroją?
pomagać wbrew jego woli.
Żarty się ciebie trzymają. A gdzie masz pancerze pełzaczy?
Dobra.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Sam tak mówię.
Nie chciałbyś wypłynąć ze mną w morze?
Nie musisz mi tego mówić.
Jasne, czemu nie? Chętnie się stąd wyniosę.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Mogę równie dobrze bronić twojego statku. Dokąd płyniemy?
Trudno być tego pewnym.
No dwór Dorad. Eee, niedaleko.
Niedaleko.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Na pobliską wyspę.
No to na co czekamy?
To było oczywiste.
Podczas podróży mogę cię jeszcze poduczyć łucznictwa i strzelania z kuszy.
To naprawdę nie mój problem.
Nie no, co mi się do niczego nie przyda.
Witamy na pokładzie. Zejdź na przystań.
Ale ważne, że expa dostaję.
Wkrótce.
Już idę.
Nie doszło do mnie nic.
Dobra, no to teraz Bennett. A może ma Hodges jakieś stalowe pręciki?
Mogę kupić u ciebie jakąś broń?
Wybór jest dość ubogi.
Eee,
Nie mów, że o tym nie wiesz.
rzeczywiście ubogi.
To przecież prawda.
Chwila!
Wybieram się na wyspę i przydałby mi się kowal.
I pomyślałeś o mnie?
Tak, co ty na to? Tak czy inaczej, dzięki temu byś się stąd wydostał.
Stary, nawet w piekle nie może być tak paskudnie jak na farmie Onara. Wchodzę w to.
No i git.
Nie wiem już, w co wierzyć.
A więc będziesz moim kowalem.
I kolejne pięćset.
Zobaczymy się w porcie.
W porządku.
Jakie fajne ekspienie, o Boże.
Do zobaczenia.
Musiały pojawić się problemy. Nic mnie już nie dziwi.
Co masz do sprzedania?
Czego potrzebuję?
Ale ten dziwny jest dialog.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Ty masz pięć bryłek. Dobra.
Co można poradzić?
Eee, to tak, już wiem co zrobię. Po prostu też wykuję broń za normalnie,
Popadać wbrew jego woli.
yy, też yy, mieszki za anteną, za wizją i w ogóle wszystko.
Wiem, czym on się tak denerwuje.
Już wiem parę rzeczy. A i co wy się tak patrzycie? O, a Jervisa mogę zabrać?
To znowu ty.
Jak wygląda sytuacja?
Teraz mamy poważne kłopoty. Sylwio i jego ludzie nie wierzą, że...
A, dobra. Nie lubię go. Chociaż chyba był w tej...
Co robisz w mojej kuchni?
Gówno. <laughs> Ale to było fajne. Co robisz w mojej kuchni? Gówno. O Boże. Ale suchar. Jervis, on chyba był nawet w, w Górniczej Dolinie, pamiętam, w pierwszej części. Jakiś tam był poboczny najemnik z niego.
Zdaje się, że brakuje tu kilku najemników.
Jasne, to prawda. Kogo to obchodzi? Z Lee i jego chłopakami mam szansę stać się naprawdę kimś.
No, tylko że jesteś zapalony, normalnie zaćpany i w ogóle.
Potrzebuję tylko kopa. Gdybym zdołał udowodnić Lee, że jestem naprawdę twardym facetem, może nawet mianowałby mnie jednym ze swoich ochroniarzy.
Bardzo twardym. Mm. Dobra.
Jak miałoby to niby wyglądać?
Tak do końca to nie wiem. Jakieś insygnia orkowych przywódców albo coś w tym stylu.
No, no.
To chyba oczywiste, że nic pośredniejszego nie wchodzi w rachubę.
Pośredniejszego. <laughs> O, kurczę, nie zrobiłem sobie. I nie, nie. No. I nie zrobiłem tych run całych, najnowszych, najświeższych. A, A już wiem, przypomniał mi się, gdzie perłę ma, można kupić. To jest u tego całego, jak mu tam... <laughs> No, w górniczy, w górnej części miasta. A taki gość, co handluje takimi nietypowymi rzeczami. A jakoś on tam ma. No. I tyle. Babera, Bronco, o, pracuje. Ale te normalnie imiona mają boskie.
Co tam? Uwijasz się jak pszczółka, co?
<laughs>
Nie sprowadzisz tu tych najemników, co?
Nie słyszałem tego.
Proszę, nie bij mnie! Będę nawet pracował, dobrze?
<laughs> O, nie mogę. No boski tekst. Kurczę, jest tak mało klatek. Ale wiecie co? Mm. Na razie to tyle. Nie wiem. Mam dzisiaj wielką chęć na nagrywanie i może jeszcze coś nagram, ale na razie chcę sobie zrobić przerwę, bo to już prze-, chyba półtorej godziny nawet nagrywanie jest. Ech, no, to teraz będę miał tyle materiału, że na pe-, odcinki na pewno się będą pojawiać dosyć często. Ech, no. Taka pozytywna informacja. Znaczy, teraz właśnie jak kończę nagrywanie, to pewnie będzie, no... No to będzie ostatni odcinek. Na razie, na jakiś czas. Ale może właśnie jeszcze dziś coś nagram, jakiś dodatkowy materiał, bo naprawdę chce mi się i mam taką wenę dość, bym powiedział. No, ale na razie to tyle. Trzymajcie się, do następnych odcinków. Na razie, cześć!